Ona dla mnie była kimś tak wyjątkowym, że ja po prostu wiem, że żaden inny piesek nie jest w stanie jej zastąpić, a ja żadnemu innemu pieskowi nie jestem w stanie ofiarować tyle, ile dostała ona.
A jak pani często przychodzi tutaj?
Minimum raz na tydzień.
Skąd się wziął pomysł na cmentarz dla zwierząt?
No, powstał cmentarzyk dla zwierząt już 21 lat temu. No, przyczyną tego właściwie powstania to było no, potrzeba, na pewno potrzeba takiego miejsca, gdzie by można było godnie się rozstać ze zwierzętami. Przeczytałem w gazecie, to przypadkowo oczywiście było, jak jakaś pani się żaliła na ludzi, którzy właśnie bardzo źle potraktowali jej pieska, który odszedł. No bo ona sobie wyobrażała, że oni za pieniądze gdzieś tam go zakopią, a oni po prostu wyrzucili go do śmieciary i odjechali. Także tutaj to było bardzo nieeleganckie z ich strony. I ta pani się bardzo żaliła, bo mówi, ale jej serce nie pękło, jak można tak potraktować, prawda, przyjaciela. I napisała do gazety, żaliła się na ludzi, że niestety tacy też zdarzają się. Ja przeczytałem tą notatkę. No i tak sobie jakoś tak mi tak zaświtało w głowie, żeby może spróbować rozwiązać ten problem jakoś tak zgodnie z przepisami, jakoś żeby to się odbywało humanitarnie, kulturalnie, prawda.
A jak wygląda taka ceremonia właśnie pogrzebania zwierzątka?
No nie, ceremonia to jest bardzo zwykła, znaczy przywozimy zwierzaczka, no, jeżeli ktoś przywiezie, no to przywiezie. Bierzemy go w tym prześcieradełku, czy na noszach, prawda, zbliżamy się do tego, przeważnie mamy przygotowane już jakieś dołeczki wykopane. No i wie pani, no jeszcze tam go uszczelniamy, wkładamy do dołeczka, tam żeby tam mu tych po oczach nie, tam ten piasek mu tam nie sypać, prawda? No i a właściciele, wie pani, no to różnie reagują, prawda? Niektórzy płaczą, niektórzy no nie chcą, uciekają wręcz, żeby nie patrzeć. To różnie, to wie pani, zachowania są przedziwne, ale no każdy na swój sposób to przeżywa, bo wszyscy z reguły przeżywają, okropnie przeżywają, może nawet rozstania z tymi zwierzętami, prawda? I no i zasypujemy później tą kwaterkę, tam wie pani, no tą tabliczkę wstawiamy, rejestrujemy, ktoś tam płaci za to, no i na tym się kończy w tej chwili ten sam pochówek.
Mhm.
A później, wie pani, z reguły za tydzień, jak ludzie tak troszkę ochłoną, no to wtedy tam z reguły się zgłaszają, żeby coś tam, może jakiś kamień sobie położyć, czy tam sami sobie urządzają jakieś, przykupują palisadki, prawda, zakopują tam, urządzają kwiatuszki, sadzą, lampeczki przywożą, no.
Mhm. I ile teraz zwierzątek tutaj leży?
No tutaj zwierzątek już w tej chwili to już leży ponad 8 tysięcy. Już niektórzy na pewno pogrzebali dwa, nawet zwierzaczki, trzy, Trzy zwierzaczki, bo to jeżeli ktoś raz tu skorzystał z tych moich usług, no to teraz już raczej tutaj korzysta, bo mimo wszystko to zwierzęta odchodzą szybciej, w miarę szybko i wtedy no, to miejsce jest znów wykorzystywane ponownie.
Mhm. A czy one są bezpośrednio w ziemi chowane, czy one są w trumienkach też?
Nie, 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 żadnych trumienek się nie stosuje, żadnych folii, żadnej nie wolno tutaj używać do takich celów, tylko naturalne rzeczy, na przykład prześcieradło, jakiś kocyk, ręcznik, w zależności jak duże to zwierzę, owijane jest ładnie, wkładane do dołeczka, zasypywane, kwatera oznaczana tabliczką, na której tam trzeba zarejestrować numer kwatery, prawda, imię tego zwierzaczka jest napisane. I to na dzień pochówku. Po to się tutaj z reguły ludzie tutaj przywożą te zwierzaczki, po to, żeby tą pamięć przedłużyć o tym zwierzęciu. I tutaj no, odwiedzają często te zwierzaki. Natomiast raz w roku, to też no, to nie chcę się chwalić, ale to mój pomysł był, żeby zorganizować takie święto. Ktoś to nazwał psie zaduszki, no ale to tak sobie nazwał. W związku z tym raz w roku się tutaj spotykamy i to jest w pobliżu imienin Franciszka, patrona zwierząt. To jest pierwsza niedziela października. No i tutaj bardzo dużo ludzi wtedy przyjeżdża, no każdy posprząta. Podobnie to się odbywa jak na ludzkim cmentarzu, tylko że tutaj no, to wiadomo, że tutaj to nie jest tam taka powaga zachowana czy coś, bo tutaj wręcz tak troszkę rozrywkowo, bo tu można z pieskami przyjeżdżać, prawda, tutaj sobie tak nie ma tam żadnej jakiejś tam zadumy czy coś. No wspominają sobie, ludzie spotykają się.
Osoby, które chowają tutaj swoich pupili, to są przeważnie z okolicy, czy z całej Polski się zjeżdżają, a może nawet z zagranicy?
Tak, no grono to oczywiście tutaj jest nasza ta aglomeracja warszawska, prawda, korzysta z tych usług, no bo tutaj jest na razie jedyny taki tutaj w tej okolicy ten cmentarzyk. Powstały już inne we Wrocławiu, w Białymstoku, tam podobno pod Bydgoszczą. Także już się to rozwija się troszeczkę ta działalność. Natomiast tutaj u mnie no, długi czas no to było tak, że no niestety tylko z całej Polski ludzie przywozili. No to Lublina, Krakowa, Poznania, Gdańska i innych tam jakichś miejscowości. Ale no gro, mówię, no to raczej tu jest spod Warszawy. Natomiast są i z zagranicy jak najbardziej. Tam z Japonii mam tutaj nawet po japońsku napisane jest, prawda? Ze Stanów, z Kanady, prawda, z Niemiec, Holandii, z Francji, także tutaj jest dużo. Z tym, że to są głównie to ci, którzy tutaj mieszkali, czy tam byli na jakiejś tam, powiedzmy, ja wiem, delegacji w Polsce, mieli zwierzaczka przy sobie, no i skończył życie, w związku z tym, no trzeba było z nim coś zrobić, w związku i przywieźli i pogrzebaliśmy tutaj. Także tutaj jest, no mówię, z całego świata można powiedzieć, są zwierzaki.
A jakie największe zwierzę tu jest?
Przeważnie psy, tak, oczywiście jakiś tam Bernardyn, prawda, czy Czy jakiś, no, jakiś dog, no to są takie spore zwierzątka, one, powiedzmy, waga ich nawet jest 70 kg, prawda, taki waży taki pies. Natomiast no, jest tutaj koń, ale to on jest w urnie, tylko prochy jego przywiezione są, bo mówię, ja tego pozwolenia nie mam, ale ten urna z prochami, no to jak najbardziej. Zresztą nawet i część zwierzaczków też jest, jakieś pieski, gdzieś tam ktoś skremował i tutaj przywiózł w urnie, no to tą urnę zakopaliśmy i no, w ten sposób sobie uwiecznił, że tak powiem, to miejsce.
Ma pan tutaj swojego pupilka też?
Tutaj mam tu, ja miałem, wie pani, na przykład mój piesek jeden skończył życie, ale on mi, bo ja mieszkam na wsi na dobrą sprawę i w związku z tym on przed śmiercią mi poszedł gdzieś, wie pani, i ja jego nie znalazłem, bo przecież bym tutaj go, gdzie tak powiem, na honorowym miejscu może nawet umieścił.